Na długo po wyginięciu dinozaurów, ale też wiele milionów lat przed pojawieniem się człowieka, potworna rodzina bestii, podobnych do świń, rządziła na naszej planecie. Entelodonty, które były tak przerażające, że dokładniej znane są jako Hell Pigs, czyli piekielne świnie. I przez wiele milionów lat, od Eocenu aż do Miocenu, terroryzowały północną półkulę, często stojąc na samym szczycie łańcucha pokarmowego. Wszystkie były przerażające, ale jeden wyróżniał się w szczególności, a był to Daeodon. Ten ogromny potwór pierwszy raz został nazwany już w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym. Jednakże nie został od razu uznany za entelodonta przez swojego odkrywcę, a raczej za przedstawiciela nieparzystokopytnych, spokrewnionego blisko z Megaceropsem i tak pozostało przez jakiś czas. I dopiero na początku dwudziestego wieku wreszcie naukowcy poprawnie przyklasyfikowali to zwierzę do rodziny entelodontów. To jednak nie był całkowity koniec kontrowersji związanych z klasyfikacją tego zwierzęcia, jako że przez lata proponowano wiele nowych, odrębnych gatunków tego zwierzęcia, tylko po to, aby niedługo później uznawać je za nieprawidłowe. Ale na przestrzeni lat inne znane gatunki piekielnych świń, takie jak na przykład Dinohyus, również zostały uznane za gatunki synonimiczne z Daeodonem, jako że paleontolodzy po bliższym przyjrzeniu się nim stwierdzili, że zwierzęta te nie różniły się od siebie na tyle, aby klasyfikować je na dwa odrębne gatunki. Na szczęście jednak dzisiaj sytuacja wygląda już dość stabilnie i Daeodon jest dumnym przedstawicielem entelodontów. Podobnie jak pozostali członkowie tej rodziny, Daeodon jest bliżej spokrewniony z wielorybami i hipopotamami, aniżeli megaceropsem czy świniami, wbrew temu, co sugeruje jego pseudonim. Co więcej, Daeodon był także dość podobny do swoich krewniaków z wyglądu, którym to bardzo przypominał innych przedstawicieli piekielnych świń, ale wyróżniał się na ich tle swoim ogromnym rozmiarem. Dorosłe osobniki mogły osiągać nawet sto siedemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu na wysokości ramion i mierzyć aż dwa przecinek siedem metra długości, co jak na standardy tamtych czasów było całkiem niezłym wynikiem. Przerastał więc jakiegokolwiek innego przedstawiciela piekielnych świń, może z wyjątkiem Paraentelodona, którego rozmiarów nie jesteśmy jednak pewni, jako że znany jest jedynie z pojedynczych kości, nie z całego szkieletu. Ponadto największy szkielet entelodonta należy do Daeodona właśnie, co utwierdza badaczy w przekonaniu, że to on był jednak największym z nich wszystkich, przynajmniej jak na razie. Pomimo jednak, że mamy kilka dość kompletnych szkieletów, paleontolodzy wciąż nie są pewni, ile mogło ważyć to zwierzę. Ale zapewne było dość ciężkie, biorąc pod uwagę, jak dobrze było umięśnione i jak wielką czaszkę posiadało. Entelodonty ogólnie znane są ze swoich raczej sporych czaszek, ale w przypadku Daeodona mówimy o zupełnie innym poziomie, jako że jego czaszka mogła mierzyć aż do dziewięćdziesięciu jeden centymetrów długości i stanowiła jedną trzecią długości całego jego ciała.
Głowa tego zwierzęcia potrzebowała dodatkowego wsparcia, była bowiem za ciężka i taki specyficzny garb na jego kręgosłupie, do którego przyłączone były mięśnie i ścięgna głowy, pomagał mu w sprawnym poruszaniu się. Jego czaszka też była dość wyjątkowa pod innym względem. Poza samym ogromnym rozmiarem, na bokach miała także kostne wyrostki. Chociaż u piekielnych świń to akurat był dość częsty widok. Niektórzy paleontolodzy wierzą, że mogły być do nich przyczepione mięśnie, inni zaś twierdzą, że służyły one jedynie na pokaz. Czego jednak są pewni, to że pomimo licznych ciekawych cech swojego wyglądu, czaszka głównie służyła do gryzienia i to z ogromną siłą. Jego ugryzienie było w stanie łamać kości innych ssaków, co można wywnioskować z uszczerbków widocznych na jego zębach. Ten nawyk wcinania kości jest bezpośrednim dowodem na to, że zwierzę to było mięsożerne przynajmniej w jakimś stopniu. Ale jednocześnie sugeruje to też, że mogło być to zwierzę wyłącznie padlinożerne. Wyznawcy teorii padlinożerstwa twierdzą, że jego ogromna głowa utrudniała Daeodonowi efektywne polowanie na inne zwierzęta, ze względu na swoją ogromną wagę i opierał swoją dietę na oportunistycznym padlinożerstwie. Ale przeciwnicy tej teorii wskazują przykład bizona, jako zwierzęcia, które także sporo waży, a biegać też potrafi, więc Daeodon także byłby w stanie uganiać się za swoją zdobyczą, gdyby było to konieczne. Mamy kilka dowodów na to, że zarówno Daeodony, jak i pozostałe entelodonty od czasu do czasu polowały na żywą zdobycz. Znaleziono bowiem ślady ugryzień na halikoteriach. I to w takich miejscach, w które zwierzęta gryzą swoje ofiary raczej po to, by je zabić, a nie zjeść martwe już zwierzę. Zasugerowano też, że dzięki swoim ogromnym rozmiarom i potężnym szczękom Daeodon najzwyczajniej w świecie pozwalał innym drapieżnikom odwalić czarną robotę za niego, a następnie odstraszał ich od zdobyczy, samemu się nią pożywiając. Patrząc na to, jak ogromny był to zwierz, bez dwóch zdań był on drapieżnikiem szczytowym w swoim ekosystemie. Ale to wcale nie znaczy, że mógł czuć się bezpiecznie. Trzeba było bowiem uważać na inne Daeodony. Od dawna wiemy, że jego potężne szczęki używane były także na innych przedstawicielach tego samego gatunku. Odkopano bowiem wiele osobników z wyraźnymi śladami ugryzień innych entelodontów na głowie. Prawdopodobnie powstały one w wyniku walk o dominację lub o partnerkę i były dość częstym zjawiskiem u tych wyjątkowo agresywnych entelodontów. Znaczna większość znalezionych osobników nosi bowiem liczne znamiona tych pojedynków. Co jednak ciekawe, silne szczęki Daeodona nie były używane tylko do cięcia mięsa wrogów czy ofiar, jako że potwór ten był wszystkożercą. A wiemy to dzięki szeregowi różnorodnych zębów, a niektóre z nich, takie jak zęby trzonowe, były podobne do tych, które można zaobserwować u współczesnych wszystkożerców. A dodatkowo wzory szkliwa na zębach sugerują, że kiedy nie jadł mięsa czy kości, chętnie ucztował na orzechach, korzeniach i winoroślach. Ta wszystkożerna dieta była bardzo pomocna, w szczególności podczas pór suchych, kiedy to ekosystem Daeodona drastycznie się zmieniał. I najprawdopodobniej, kiedy było wyjątkowo sucho, Daeodon żywił się niemal wyłącznie winogronami, aby zapewnić sobie odpowiednie nawodnienie.
Możliwość spożywania wszelakiej maści pokarmu dała Daeodonowi ogromną przewagę nad większością innych zwierząt, które także zamieszkiwały w tamtym czasie tereny Ameryki Północnej. Na tamtych terenach skamieniałości Daeodona w szczególności znajdowane są w agatowych skamielinach, tam gdzie dziś znajduje się stan Nebraska. To właśnie na tutejszych łąkach Daeodon żył i polował przez wiele milionów lat, a wraz z nim współistniał cały wachlarz ciekawych zwierząt, takich jak gazelopodobne wielbłądy, ogromny moropus, liczne gatunki średnich rozmiarów psów niedźwiedziowatych, bobry polujące głównie na lądzie oraz niewielkie nosorożce. I to właśnie te miniaturki nosorożców były kluczowe w diecie Daeodona, jako że były dość łatwym do upolowania kąskiem oraz bardzo licznie tutaj występowały. Są także ważne, bo dostarczają nam wiele ważnych informacji na temat tego, jakim zwierzęciem był Daeodon, ponieważ w każdej porze suchej ogromne ilości tych nosorożców padały z wycieńczenia, ale wokół nich znajdowano jedynie pojedyncze Daeodony, co sugeruje, że zwierzę to nie polowało ani nie żyło stadnie. Dzięki swoim zabójczym szczękom najzwyczajniej nie było to konieczne. Niestety jednak, pomimo bycia drapieżnikiem szczytowym, ostatecznie Daeodon nie był w stanie zaadaptować się do ciągle zmieniającego się świata. Wiemy na podstawie pewnego badania, że nastąpiły radykalne zmiany w jego środowisku i ostatecznie potwór ten także musiał wymrzeć. Dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Mam nadzieję, że się spodobało i jeżeli tak, to zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale. Skoro teraz mówiliśmy o piekielnych świniach, to może zainteresują Cię też ptaki terroru. Jeszcze raz dziękuję i do usłyszenia.